Cześć, siemanko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku odbierzemy sobie nagrody za Squad Battles. No i myślę, że powinno mi się udać wbić Elite 2, bo troszeczkę pograłem w tamtym tygodniu w Squad Battles. No i dodatkowo zagrałem też w FUT Champions. No i jeśli chodzi o FUT Champions, no to wbiłem rangę Złoto 3. No i myślę, że jest to już naprawdę bardzo fajna ranga. Bo są też za nią całkiem fajne nagrody, no i mam nadzieję, że uda się coś trafić z tych nagród. No jeśli chodzi o te nagrody za FUT Champions, no to w czwartek myślę, że pojawi się odcinek z odbierania tych nagród za FUT Champions. A teraz przejdźmy do odbierania nagród za Squad Battles. Zobaczymy, co uda się trafić z tych paczek. Zobaczmy, czy utrzymamy tę elitę. Chyba tak. To jest, mamy elitę 2, więc odbierzmy sobie tę nagrodę. Szkoda, że tutaj nie wyświetla się, jaką rangę zdobyliśmy, ale i tak widzę po nagrodach, jaką rangę mam. Więc okej, otwórzmy teraz może na początku mega paczkę. Zobaczymy, czy będzie tutaj coś ciekawego. Jest Lemar, okej. No może coś będzie kosztował, ma nawet dobrą ligę, narodowość. Jest jeszcze trochę innych kart, mamy kotwicę, SN, SPO. Całkiem fajne karty. Okej, mamy chyba wzór stadionu czerwono-pomarańczowy, okej. Są też jakieś kontrakty. Okej, więc wyślimy sobie tych piłkarzy na listę transferową. O, mamy nawet Rokę, okej. Więc tego sobie też wyślę na listę transferową. Dość sporo Hiszpanów trafiłem w tej paczce. Okej, wyślimy sobie wszystko do klubu, jeszcze mamy duplikat, więc też go sobie wyślę na listę transferową. No okej, przejdźmy teraz może do złotej paczki piłkarzy premium, zobaczymy, co tutaj będzie ciekawego. O, jest Bruno Fernandes, okej, mamy walkout. To jest bardzo dobra paczka, Bruno Fernandes myślę, że trochę może kosztować i w sumie nawet zastanowię się, czy go sobie nie dam do składu, bo myślę, że nawet by mi się przydał. Chociaż liczę, że dostanie on informa, bo w ostatnim meczu strzelił bramkę oraz zaliczył asystę, więc liczę, że dostanie informa i mam nadzieję, że trafię go w czerwonej wersji, ale będzie ciężko, bo jednak to jest wysoko oceniony zawodnik, ale zobaczymy, jaka będzie drużyna tygodnia. W ostatnio gra Premier League, chociaż zobaczymy, czy jej da informy tylko z Premier League, czy może trochę naciągnie i da parę informów z poprzedniego tygodnia, ale zobaczymy. Więc nawet sobie tego Fernandesza zachowam. Ale resztę kart powysyłam na listę transferową. I zobaczę, jak będzie mi się grał tym Fernandeszem, bo później pokażę mój skład, chociaż chyba raczej się nie zmieniło od ostatniego odcinka, ale zaraz go wam pokażę po odebraniu tych nagród. O, jeszcze Kramaric jest. A to nawet jest w duplikacie, ok, więc jego sobie też wyślę na listę transferową, a Fernandesza wyślę do klubu. Okej, przejdźmy teraz do ostatniej mega paczki. Zobaczymy, co tutaj będzie. Będzie karta Champions League. I mamy Artura, okej, więc mamy ekrany znowu. Chyba w FIFA to nawet byłby walkout, bo tutaj jest tak, że karty Champions League te wyżej ocenione chyba 84, od 84 mają chyba walkout, więc w sumie bym miał dwa walkouty. Jakbym otwierał na konsoli, więc to są bardzo dobre nagrody za Squad Battles. Akurat Arturem nie będę grał, więc jego sobie wyślę na sprzedaż. No, wracając do tego Fernandesza, myślę, że on kosztuje nawet 50 tysięcy, bo on coś sporo kosztował ostatnio. Nie pamiętam, ile teraz kosztuje, ale nawet go może trochę przetestuję, zobaczę, jak się będzie spisywał. Chociaż Wijnaldumem mi się gra bardzo dobrze, ale to do składu przejdziemy za chwilę.
O, jeszcze mamy Simeone. Chociaż jego chyba sobie zachowam, bo <clears throat> menadżerowie raczej nie kosztują zbyt dużo, a może się przydać do jakichś składów. Okej, mamy zmianę pozycji jesienna, jeśli powiem, też bardzo dobra zmiana pozycji. Kotwicę mamy. <clears throat> Mamy też tutaj sporo kontraktów. I mamy paczkę wypożyczenia nawet. Okej, może się przyda jakiś zawodnik do swapów. Więc odbierzmy sobie tą paczkę i otwórzmy, zobaczymy, kto tutaj będzie. O, jest Fabinho, no. Z Premier League mam dużo zawodników, więc raczej się do swapów za bardzo nie przyda, ale jeszcze mamy zawodnika. O, i mamy chyba hymn reprezentacji Islandii, czy nie? To jest chyba przyśpiewki kibiców, a Islandia ma akurat bardzo fajne te przyśpiewki kibiców, bo oni też mają to klaskanie chyba. Takie fajne, więc sobie można to ustawiać. Chociaż mam też przyśpiewki Atletico, ale zobaczę. A to jest hymn klubu, okej. Czyli co, będzie hymn Islandii? Nie wiem, będę musiał sobie to później zobaczyć w FIFA. Okej, wyślę sobie do klubu. No i na koniec pokażę wam jeszcze mój skład. A widzicie, jest naprawdę bardzo solidny skład, no i chyba od ostatniego odcinka mi się wydaje, że tylko zmieniłem bramkarza, bo kupiłem Neuera, no i jest on zdecydowanie lepszy od Trappa, bo ten Neuer uratował mi wiele okazji w FUT Champions, wiele razy bronił bardzo dobrze, no i też w tym FUT Champions miałem chyba 4 razy rzuty karne, albo 5 i wszystkie rzuty karne wygrałem. No też, chociaż raz też trafiłem na taki potężny skład, gdzie był Ronaldo, Eusebio, Mbappe, Gullit i wiele innych świetnych kart i w tym meczu był remis 3-3 i to rywal mi też strzelił bramkę w końcówce wyrównującą. Później była dogrywka, rywal strzelił dwie bramki, myślałem, że będzie po meczu, ale udało mi się wyrównać, chyba wpuściłem z ławki Van Bergena i Beckhama i udało mi się wyrównać, no i ostatecznie wygrałem w rzutach karnych ten mecz. Chociaż przeciwnik, mimo że miał potężny skład, to nie grał zbyt dobrze, widać, że pewnie raczej kupił te karty, albo handlował, albo sobie kupił monety, albo FIFA Points i kupił skład, bo nie był zbyt mocny, ale te karty mu sporo pomagały, ale na szczęście udało się wygrać. Jeśli chodzi o zmienników, no to na pewno godnym polecenia jest Van Bergen, który był naprawdę niesamowitym zmiennikiem u mnie. W wielu meczach zdobywał bardzo ważne bramki i nawet pomagał mi wygrywać te mecze, więc jeśli ktoś nie zrobił tego Van Bergena, to myślę, że warto go zdobyć, bo <clears throat> jest to naprawdę bardzo solidny zmiennik, a nawet myślę, że może przydać się w pierwszym składzie. Jest to bardzo dobry, solidny zawodnik, którego można zdobyć w całkiem łatwy sposób, bo wystarczy wykonywać te zadania związane z Eredivisie, a nie są one zbyt trudne, więc można go łatwo wykonać. Również ten Gravenberch jest bardzo fajnym zmiennikiem i Beckham też <clears throat> bardzo fajnie się spisywał, też zdobył parę ważnych bramek. No widzicie, tak wygląda mój skład, no i myślę, że może tymczasowo sobie dam zamiast Wijnalduma Fernandesa i zobaczę, jak się ten Fernandes będzie spisywał zamiast Wijnalduma, chociaż Wijnaldumem mi się też bardzo dobrze gra. Też zdobył parę ważnych bramek dla mnie i nawet zauważyłem, że ma on bardzo fajną, unikalną cieszynkę, bo chyba tylko on może ją wykonywać. Ale zobaczę, jak ten Fernandes będzie się spisywał. No ale dobrze, myślę, że w tym odcinku to by było już o tyle. Jeżeli ten film wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę oraz zasubskrybujcie mój kanał. Dziękuję za oglądanie, cześć.